Nie ma bardziej niebezpiecznej historii na świecie niż historia tego frajera. Poznajcie Jana. Jan lubi gry wideo bardziej niż dziewczyny. Właśnie takiego delikwenta potrzebujemy. Przeprowadzimy na Janie mały eksperyment i zobaczymy, co mu się stanie po dwudziestu czterech godzinach siedzenia przed komputerem. Po pierwszych sześciu godzinach przed komputerem nacisk na kręgosłup, szyję i dolną część kręgosłupa zaczynają dawać się we znaki. Żeby temu zapobiec, wykonaj małą rozgrzewkę raz na godzinę. Po ośmiu godzinach zaczynają boleć oczy, a widzenie staje się niewyraźne. To wszystko przez spadek częstotliwości mrugania i stałą pracę oczu. Aby uniknąć tych problemów, musisz co dwadzieścia minut zmieniać odległość ogniskową, czyli po prostu patrzeć na obiekty znajdujące się w oddali. Po szesnastu godzinach siedzenia przy komputerze naczynia krwionośne zwężają się o połowę, w wyniku czego krążenie krwi jest zaburzone i mniej tlenu dostaje się do mózgu. Po dwudziestu czterech godzinach istnieje wysokie ryzyko powstania zakrzepu. Wskutek wykrzepiania się krwi w żyłach powstaje czop, który wpływa na krążenie, puchną kończyny, a czucie zaczyna zanikać. Jeśli zakrzep dostanie się do ważnego narządu, może doprowadzić do śmierci. Szansa, że stanie się to pierwszego dnia, jest ekstremalnie niska. Naszemu bohaterowi się poszczęściło i tylko sobie przysnął. Jego droga jeszcze nie dobiegła końca. Wciąż musi iść do zawodówki i potem do pracy w fabryce, żeby zapić się na śmierć. Ale to już zupełnie inna historia.